No i witam was w kolejnym sklepie, słuchajcie, mamy dzisiaj nowy sklepik e, i wygląda on następująco. Słuchajcie, jak chcecie wygrać dzisiaj skina, e, wybierzcie sobie, piszecie jaki skin, piszecie swój nick obok i jutro, jutro rano macie wyniki na tego skina na moim Instagramie. Co trzeba zrobić, żeby wygrać jakiegoś skina? Oczywiście trzeba mieć kodzik Ewela wpisany do sklepu. Wszystko jest sprawdzane, także proszę mi tu nie oszukiwać. Trzeba zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał. No i jeszcze tutaj przypominam, że jak macie kodzik w sklepie, możecie zaprosić mnie do znajomych i będziemy grać razem na live'ach. Dobra, okej, zacznijmy od... Yy, to wam pokażę na samym końcu. Yy, zobaczmy cięcie. To jest bardzo fajne. Yy, chyba to było niedawno w sklepie, ale bardzo spoko. W ogóle takie, zobaczcie, filmowe emotki, filmowa emotka, a teraz coś z skinem ma się dziać. A co się ma w ogóle dziać z skinem? Fanatyk furażerki, mamy takiego chłopa. Dobra. Mm, mamy dzwonek lamy. Okej. Mamy odłamkowy Oscard. Pierwszy raz to widzę, tak szczerze, szczerze wam powiem. Nawet spoko, nawet spoko. Mamy takiego gościa, z, wprowadzono w dziesiątym sezonie. To jest skórka z dziesiątego sezonu. Tak wygląda. To wam zaraz pokażę. Oczywiście mamy pętlę z czwartego sezonu. Super, że coś takiego dodali. Mamy niepamięć z czwartego sezonu również. Mamy kryterium też z czwartego. No i mamy coś takiego. No to jest słabe. Mamy strzelec Brutala. Kto pamięta z was Brutale? Masakra, co? No ale te skiny są fajne. No i mamy FaceSwaya w sklepie, słuchajcie. Mamy youtubera w sklepie. No na pewno każdy z was kojarzy FaceSwaya. Szósty sezon. Bardzo fajny plecak, bardzo fajny skin. No i bardzo fajny tutaj zbierak, także ten zbierak wam polecam dzisiaj kupić. Tutaj chyba róg rośnie, jak się zabija, czy im dłużej się gra, to ten róg jest coraz dłuższy. Bardzo spoko te skiny. Aha, no i właśnie tutaj zaraz taniec, ale zanim wam pokażę taniec, zgłaszajcie się do giveaway. Proszę, niech każdy napisze, wierzcie w siebie, słuchajcie, wierzcie w siebie, codziennie wygrywa jedna osoba, także zgłasz-, zgłaszajcie się do giveawaya i czytajcie opis, jakie są dokładne zasady. Takie coś mamy. I co wam mówi ten taniec? Czy tu będzie coś takiego? No dziwne, dziw-, w ogóle, w ogóle dziwny jest ten taniec, tak wam szczerze powiem, że to chyba nawiązuje, może jakaś fabuła taka będzie, taka egipska, bo w ratowaniu świata też mamy jakieś tam nowości z jakimś sfinksem czy czymś takim. Tak to wygląda. I jeszcze chciałem wam pokazać, że mamy taką wyszukiwarkę, jak tu sobie wpiszecie Season, Czy sezon? Sezon pierwszy. To wyskoczą wam wszystkie skiny, tańce i w ogóle z sezonu pierwszego. Tylko tutaj, jak widzimy, mamy mm, z sezonu z rozdziału drugiego. A jakbyśmy wpisali rozdział pierwszy, sezon pierwszy, czy coś takiego nam znajdzie wtedy. Tak jest, zobaczcie, jakie skiny mamy w pier- z pierwszego sezonu. No wszystko to było w pierwszym sezonie i zobaczcie, jak piękne były te skiny tak naprawdę w tym pierwszym sezonie. E, jak były dużo lepsze, tak naprawdę wiecie, to widzicie, to są postacie, no nie? Ka- każdy tu jest postacią, tylko ma przebranie, oprócz tego pajaca i tego pajaca, no nie? No ale tu na przykład babeczka jest bez maski. Super te skiny kiedyś były, mam nadzieję, że będą jakieś świąteczne, zimowe, fajne te skiny. No i tyle, słuchajcie, no życzę wam miłego dnia, pamiętajcie, że już jest czwartek. No i szybko wam minie, nie przejmujcie się, bardzo szybko wam minie. No i co no, trzymajcie się.